Mam pomóc w uzupełnieniu zapasu czapek, czekam tu od stuleci, szef nie jest zadowolony. Źle się odbija i prześladuje w barze, już ja dam mu do wywiadu. Czekaj, gdzie on jest? Stuplaczy. Dobra, mamy trop. Tu nic nie zrobię. O Jezu. Ho, pięknie. <laughs> Co, na kacu idziesz do pracy? Panie kierowniku, nie śpimy. Dobra, idziemy za nim, żeby się nie zgubić. Dobrze, że udało mi się go znaleźć. Tak właśnie teraz sobie przypomniałem, że on tam jest. Że on ma roboczą kamizelkę. O kurde. O! <laughs> Okej, już mu nie przeszkadzała nasza obecność. No i co teraz? <gasps> On nas wziął. Ale jaja. No i dobra, i co dalej? Będzie przynosić kolejne. On nas w tym pudełku przyniósł. Teraz przyniesie sobie kolejną paczkę z hełmem. Będę miał niedużo czasu, żeby sobie Patrzcie, tutaj coś jest. A tędy mogę sobie wejść, okej. Tylko pytanie jest takie, bo on przynosi kolejne paczki. Jak ja to mam zrobić, żeby było dobrze? Żeby ją otworzyć. Cześć. Nic. Żadna podpowiedź czy coś, nie mam noża. Ja mam pazury, ale... <laughs> Co ja mogę zrobić? Nic nie zrobię. Jezu. Dobra. Nie zauważyłem. Nie zauważyłem, że jest tutaj ten kask. Dobra, czyli sposób na wejście znaleziony. Superancko. Nareszcie. Jezu, doczekaliśmy się tego momentu. Znajdź kask roboczy, bezpieczeństwo przede wszystkim. Wyśmienicie, ten kask idealnie się nada. Przebiera się, możesz się odwrócić? Nie. Ale szacun, że jako jedyny masz spodnie. Doskonale, trochę piję w pasie, ale będzie dobrze. Dobra, skasuj do tego pudełka, przeniosę się przez punkt kontrolny. Okej, czyli na tej samej zasadzie, tak? Okej. Ja już byłem w tym punkcie kontrolnym, chyba że nie o to chodzi. I co, roboty cię nie rozpoznają? Co ty tu będziesz sprawdzać? Ważne, że mnie mruczy. Neko. <laughs> To nie jest przypadkowa nazwa, prawda? Okej, ci go zagadują. Okej. Kurde. Dobry dowcip musiałoby opowiedzieć, co? Teraz pytanie jest takie, a co ja mam zrobić? Ci będą mnie tutaj prześladowywać, tak? Dobra, uważajmy, uważajmy, bo mnie dorwą.
Bo to raczej drona jeszcze nie ma. Ale jakby mnie próbowali szukać, to mogę się zawsze do takiego pudełka skitrać, nie? To też jest sposób. Wolałbym nie, jeśli łaska. Ale patrzcie teraz na to. Oho. O Jezu. A tak mnie zdjąć? Myślałem, że będę miał chwilę czasu, żeby zareagować. Oj, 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 ale to brutalnie wyglądało. Dobra. Biegiem, biegiem. Czyli nie możemy wejść po prostu instantly na ten obszar poszukiwawczy. Mogę jedynie poruszać się po... <gasps> Jezu, ale mało brakowało. Dobra, obserwujemy ich ruchy. Ja nie mam zielonego pojęcia, jak oni tutaj działają. Ja chyba już wiem, jak to muszę tutaj zrobić. Okej, ci mnie tutaj nie widzą. W tym cieniu mnie tutaj nie widzi, dobra. Problem jest nie taki. Okej, on musi tutaj być, w tym miejscu, sobie szukać. No właśnie, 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 właśnie. Jezu. O kurde. Nie dorwali mnie. O Jezu. Ja to jestem w czepku urodzony. Dobra. Mamy takie coś. Tylko pytanie, czy ja mogę tutaj zejść? Nie. To jest woda jakaś. Tu mam kolejne pudło, kolejne przejście chyba. Tego robotnika chyba muszę obudzić, co?
Dobrze, że tu jesteś, potrzebuję twojej pomocy. Zgubiłem moje klucze w tej mrocznej i rozległej fabryce. Wartownicy odmówili mi pomocy, powiedzieli mi, jak nie ma gdzie iść, tu jest praca. Jeśli mógłbyś pomóc mi je znaleźć, będę ci ogromnie wdzięczny. Okej. Tu coś mamy. Tu mamy otwarte. Tu jest rurka. I tu musimy zejść, tak? I teraz tak. Ale fart. O kurde. Na farcie. Mhm. O kurde. Nie wiem, czy ja te klucze znajdę, no ale spróbujemy, nie? Tu mamy robotę. Tu mamy kolejny checkpoint. Super. <gasps> Jezus. Nie, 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 nie teraz, nie teraz. No to weź nie mogę, nie? Żeby sobie jechać z tym. Tu kolejny robocik. Tym razem z tej strony, tak? Z tej strony będzie łatwiej mi uniknąć. Ten typek jest zajęty. Tu mamy lasery i już widzę, jak to ominiemy. Okej. Dobra, sprawnie to idzie teraz, powiem wam.
Ona za mną będzie podążać, tak? Już chyba wiem, na jakiej to zasadzie będzie działać. Mamy to. Jakieś klucze przy okazji, czy nie bardzo? Nie w tym przypadku. Nie wiem, czy uda mi się klucze do wartownika znaleźć, ale... Fajnie by było, nie? Dobra, stój. Chodź tu. Aha. No to mamy problem jeszcze jeden. Tu mogę coś poklikać? Nie bardzo. Czy jeszcze jeden problem mamy, tak? A ja tędy tego tak nie przepcham, nie? A czy tym... O Jezu, a czy tym robocikiem jestem w stanie to jakoś przepchać? Nie, on jest bardzo automatyczny. Oj, oj, oj. Houston, mamy problem. Nie wiem, czy ja się tam jakoś nie wrócę. Tu nic. Tu są puste te, dobra. My póki co wróćmy się może. Albo nie, czekajcie, patrzcie. Przejazd jest teraz. A kurde. O Jezu, jakie lagi się tutaj zdarzyły. Oho. No to się stało. No to mamy. Mamy to, szybko zabierajmy się stąd.
Dobra. O proszę, jak się nam uda uciec. Heh. Łatwo. Teraz unikamy wartowników, co? Jeszcze na co coś oskarżą, a tego byśmy nie chcieli. Nie, uciekaj. Uciekaj. Okej, tu też jest, widzę, jakieś poblokowane. Czyli ją znaleźli w końcu. Kurde, problemy. Clementine ma problemy. Aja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 j. Nie wejdę. Wypierdziel się. Szkoda. Słuchaj, spokój poszukiwania w toku. Czyli natrafili na jej trop, tak? O Jezu, nie, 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 nie. O Jezu. Ojeju. Biegiem, biegiem, biegiem. Tu mnie nie dorwali jeszcze. Dobra, nie mają mnie. Ja pierdzielę, nie chcę drugi raz zobaczyć tej sceny. Dobra. Nic nie widzisz, tak? Super. Teraz tak, pytanie, gdzie było mieszkanie Clementine? Trafiłem do dosyć nieciekawego punktu. Chyba będę musiał znowu przebiec, nie? Tym będzie chyba łatwiej, co? Biegnijmy, póki nic nas nie widzi. Pewnie też są, oczywiście, że tak.
Tędy. Czekamy. Ja pierdzielę. Udało się. Dobra. Czyli już trafili jakoś na jej trop, ale nie udało im się. Chyba że Clementine wyszła z mieszkania. Tablica śledztwa. Clem? Ani śladu. Tego się właśnie obawiałem. To takiego, wygląda mi to na zakodowaną wiadomość. Będziemy musieli zabawić się w detektywów i ustalić, co się z nią stało. Spójrz. Do bitwa i kota. Odpowiedź znajduje się wśród moich rzeczy. No i są jeszcze te cztery symbole. Podpisano Clementine, spójrz tylko. Zdobyto nowy przedmiot, ojeju. Czyli tak, szukamy doniczki z nogami. Pięciokąta, jakieś kamyki i jakieś lśniące cudeńko. Czekajcie jeszcze, aha. No ja tego podejrzeć teraz nie mogę oczywiście, ja pierdolę. Zepsuty ekwipunek. Dobra. Towarzysze nie mają zmysłu węchu, ciekawy jestem, czemu to robią. Pod tym pewnie jest też ukryta wiadomość. Jest ze mną. Dobra. Szukamy doniczki jakiejś na nogach. Inna rzecz jest na wyposażenie mieszkania. Czy towarzysze postrzegają w ten sposób ludzi? To w sumie dosyć zabawne. Coś tu jest. To jest napisane, czekamy w. Okej, czyli się przeniosła gdzieś i ją mogli nakryć. Znalazłeś coś? Nic nie widzą, jesteś pewien? Nie, to zwykłe meble. Nie mam pojęcia. Okej, ja to niby mogę zbadać, ale nie mogę zbadać. Rozumiecie? Kurde, same komplikacje z tą grą się dzieją. Mhm. To ma sens. Tu mamy światełko. Nie co to takiego, ale ten blask jest zgoła olśniewający. Wybacz, byłem gdzieś indziej. Nie zauważyłem nawet tej wiadomości. W klubie nocnym. To już chyba nam dużo mówi.
No coś, coś? Nic nie widzę, jesteś pewien. Nie mam pojęcia, okej. Tu nic. Teoretycznie już wiemy, gdzie się kierować, ale... Tu znowu też pusto. Jak w mojej głowie. A patrz, tu jest lampka. Nie, nie, nie. Nie wejdę tędy? Jakoś na górę? Teraz dopiero zauważyłem, że ma tutaj takie fajne pięterko. Ja oczywiście nie wejdę, bo gra mi nie pozwala. No kurde, to jest bez sensu. Każdy normalny kot by tam wlazł. Nie? Aha, stąd musiałem kombinować. No dobra. Niech wam będzie. Ten kamień odznacza się średnią wartością, niską częstością. Wydaje się, że jego blask został dodany w sposób sztuczny. Być może pełni rolę swoistego znaku mającego zwrócić naszą uwagę na coś przydatnego. Bingo, mamy wiadomość i treść to Blazer. No spodziewałem się, że to z Blazerem. Jestem Blazer, czekamy w klubie nocnym. Doskonale, świetna robota, poruczniku kot. Więc pozostaje ją znaleźć, nie mamy wiele czasu. No dobra. Moi drodzy, ja póki co wolę pójść w kimę, troszeczkę odpocząć. Tymczasem ja się z wami żegnam, komentował Lucik i dziękuję za obecność przy tym materiale wideo. Do usłyszenia następnym razem. Komentował Lucik. Trzymajcie się. Hej!